Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, gdzie będziemy grać sobie Bloons TD 6. Będziemy oczywiście grać bossa. Tym tygodniowym bossem jest oczywiście Bloonarius, tak jak sami widzicie. Spróbujemy go sobie przejść zarówno na poziomie normalnym, jak i elitarnym. Mam nadzieję, że to nam się uda. Oczywiście prawdopodobnie odcinek z elitarnego bossa albo pojawi się w poniedziałek, ewentualnie może w poniedziałek uda się zrobić streamek, aczkolwiek nie chcę tego obiecywać, bo nie wiem, jak będę wyglądał z pracą. Ale mam nadzieję, że ten film wam się podoba. Zostawicie oczywiście lajka, zostawicie suba na kanale i zostawicie jakiś tam komentarz. I coś, co ja zauważyłem na tej mapie, czego za bardzo nie wiem, od czego jest, powiedzmy sobie, ale mam nadzieję, że wy pomożecie mi oczywiście z tym, od czego to się, powiedzmy, wywodzi, od czego to się tutaj znajduje. Nie wiem, czy to małpkę tutaj, czy tutaj. Możemy chyba ustawić tutaj, zrobić z niego Crossbow Mastera. Ewentualnie pod górną ścieżkę, tak mi się wydaje, że tutaj będzie ok. No ale darmowa mapka może sobie stać, a to, o czym ja właśnie mówię, nie wiem, jaki nam buff daje, bo jak wiecie, tutaj możemy dostawać różne buffy. Jest taki symbolek. I on nie jest tutaj na całej, powiedzmy sobie, powierzchni, tylko znajduje się tutaj właśnie gdzieś tam w rogu. Od czego to zależy i jakie buffy to daje, nie wiem, aczkolwiek ja bym chciał właśnie tutaj sobie zagrać inżynierem, którego zrobimy sobie pod Bloon Trapa i wtedy będziemy mogli Bloon Trapa ustawiać sobie tutaj na samym początku. Camo balony będziemy sobie ściągać raczej stąd, bo tutaj chyba z tego co kojarzę, tam gdzie są bałwanki, tam będzie woda, czyli tutaj w tych dwóch miejscach. No ale nie przedłużajmy, zacznijmy już, niech sobie te balony lecą. Ta Dark Małka oczywiście póki co będzie sobie dawać radę. Ten inżynier, jak mu zwiększymy zasięg, to również będzie w stanie gdzieś tutaj atakować, więc nie ma tego złego. O i w ogóle nie wiem, czy to jest jakieś też ulepszenie za to, że ona stoi tutaj, czy o co chodzi, no ale niech sobie będzie. No oczywiście chcemy sobie odbierać naszą farmę, aczkolwiek wątpię, żeby nam ten darcik tutaj wystarczył, więc ulepszymy sobie go chyba jednak pod tą ścieżkę i pod dół, tak mi się wydaje, tylko po to, żebyśmy mogli sobie oczywiście jakoś tam lepiej z tym wszystkim radzić. Parę balonów nam ucieknie, bo nasza defensywa, powiedzmy sobie, nie jest tak perfekcyjnie tutaj zrobiona. Uciekają te balony, uciekają. No i właśnie zbierzemy sobie to. Raczej z tym sobie już poradzimy na tyle, żebyśmy mogli sobie dostawić naszą farmę. I zaczniemy sobie farmić. Oczywiście farmić tutaj jedynie można chyba tutaj na górze, ewentualnie gdzieś na tych pojedynczych kratkach supportowych, czyli załóżmy gdzieś tutaj i tak dalej. Mój bohater to jest akurat Admirał, też Admirał, to jest Striker Jones. Wątpię, żebyśmy go w ogóle używali, aczkolwiek można go tam gdzieś sobie zawsze postawić, zawsze będzie coś tam robił. A może zagramy sobie bomb shooterkiem, który będzie nam dzięki temu zbufowany.
Ta mapka wyszła chyba na święta, z tego co kojarzę, z tego co oglądałem jeszcze wtedy Bloonsy, bo oczywiście wtedy jeszcze nie grałem. No pierwsze co, to chcemy sobie ustawić farmę. Jeszcze nas na nią nie stać, ale ze spokojem do bossa tak naprawdę na tym, powiedzmy sobie, normalnym poziomie trudności nie trzeba się jakoś specjalnie przygotowywać, raczej jest to dość łatwy boss, raczej tutaj to powiedzmy sobie pójdzie bez jakichś tam większych problemów. Gorzej będzie z bossem elitarnym, no bo wtedy może nam brakować miejsca, zwłaszcza jeżeli chodzi o miejsca na paragony, no bo jednak tutaj mamy dość tego mało miejsca do ustawiania. W ogóle ciekawe, jakbym ustawił Monkey Village tutaj u dołu, to czy tutaj bym mógł farmę postawić w jej zasięgu. Nie wiem, ale będziemy mogli sobie to oczywiście sprawdzić. Zbieramy sobie póki co bananki. Tak naprawdę możemy sobie ulepszyć tak, dzięki temu będziemy jeszcze widzieć balony z kamuflażem. To też nam się gdzieś tam w pewnym aspekcie przyda. Coś tam będziemy mogli niszczyć. Oczywiście kiedy zaczną się przebijać balony, będziemy się starać o to, żeby coś tam sobie dostawić, coś tam sobie powiedzmy, żeby nam pomagało. I raczej będę dostawiał sobie to wszystko tutaj na początku, ewentualnie później na końcu, jak boss będzie leciał, to się coś tam dostawi. Jak widzicie, ten inżynier ma zasięg na to, żeby sobie strzelić, jeżeli jakiś balon tutaj dolatuje. Wiadomo, nie jest on ulepszony, a więc nie robi zbyt dużo. Tutaj można sobie zawsze ustawić tak zona, czy tam overdrive'a nawet by wystarczyło i on by sobie tutaj świetnie radził. Zwłaszcza te bonusy, trzeba sobie z nich korzystać. No my na razie nie korzystamy sobie z żadnego bonusu tak naprawdę. No ale to też musi po prostu czasami tak być, że jak zaczynamy, to i tak byśmy tego bonusu nie mieli. Tutaj fajnie jeszcze możemy zaatakować sobie w tym miejscu, a więc nie powinno nam to tam gdzieś bardzo daleko wszystko uciekać. Już prawie nas stać na kolejną farmę, tylko oczywiście jeszcze parę rund trzeba przeczekać. Raczej sobie radzimy z tym wszystkim, co tutaj na nas leci. Tutaj się powinna zmieścić farma, tylko przez to, że mam tego oczywiście naszego inżyniera, to ona nie będzie stała idealnie równo z tą farmą u dołu, ale chyba to nie będzie jakiś większy problem. Wątpię, żeby dało się zmieścić jakoś dużo więcej tych... Oj, takie coś tam akurat jest trochę słabe, bo nam to powiedzmy sobie przedłuża gierkę. Ale dzięki temu zdążę ulepszyć tutaj, bo zobaczyłem, że mam wystarczająco dużo pieniążków. No i zapomniałem już, o czym mówiłem. A, że trzeba korzystać z tych bonusów, bo one właśnie będą nam dawały dość sporo. I właśnie jestem ciekaw, czy wiecie, co oznacza ten bonus, ta góra, powiedzmy sobie szczerze. Czy to coś daje, czy raczej nic nie daje. Jeżeli wiecie, śmiało piszcie mi w komentarzu, chętnie się dowiem, od czego to jest. My sobie oczywiście ulepszamy kolejną farmę. Mamy już kolejne rundy za sobą. Tak naprawdę zastanawiam się, czy nie zostawić sobie kolejnej zwykłej małpeczki. Tak naprawdę ona by mogła sobie stać tutaj. Będzie sobie korzystała z jakiegoś tam bufka, zawsze będzie coś nam pomagała przebijać te balony. I ją raczej będziemy robić sobie pod dół. Jeżeli chodzi o bohatera, to możemy sobie go ustawić tutaj. Też nam niech tam nas delikatnie wspiera. Oczywiście musimy poczekać na ten jeden balonik. Właśnie, teraz wioseczkę byśmy chyba chcieli sobie ustawiać tutaj, aczkolwiek to jeszcze chyba będzie za wcześnie. Zróbmy sobie tak, żeby Ta nasza małpeczka też dawała sobie powiedzmy radę. Nie wiem, czy to jest optymalne, ale wydaje mi się, że jest wystarczające na to, co tutaj będzie działo. Mamy na kolejną farmę. Ustawiam sobie tutaj u góry. Jak najwyżej tylko się da. Jak najbliżej tej. No i pięknie, niech sobie stoi. Oczywiście robimy sobie przyspieszenie. No niedługo będzie się trzeba przygotowywać na to, że gdzieś tam ten boss będzie sobie na nas wylatywał. 77 poziom, więc fajnie. Sobie pomału to wszystko dobijamy. Oczywiście z tych farm ładnie się już udaje zarabiać. No tutaj te balony powiedzmy mogą się niedługo zacząć przebijać, ale zaczniemy sobie również ulepszać już inżyniera. Aczkolwiek nie wiem, czy nie powinienem sobie farmić jeszcze bardziej. Aczkolwiek powiedzmy, że taki inżynier będzie dla nas wystarczający. Zróbmy mu tak, żeby mógł sobie obsługiwać ten większy obszar. No i teraz pytanie, czy ja chcę ustawić tutaj wioskę, żeby złapać jakoś to i zobaczyć, jaki to będzie zasięg? Bo jeżeli ustawię wioskę sobie powiedzmy najniżej jak się tylko da, ale wydaje mi się, że to będzie za zbyt mało mimo wszystko, że nie sięgniemy do tego momentu. Oczywiście znowu jeden balonik nam ucieka. Mógłbym dostawić tutaj Dark Małpkę, żeby ona sobie powiedzmy to ogarniała, ale nie wydaje mi się, żeby to też było jakieś takie mocno konieczne. No tak, tutaj farma się jednak nie zmieści, aczkolwiek ta małpkę byśmy mogli ustawić wyżej. Dzięki temu byśmy nie musieli łączyć ją z dolną ścieżką, aczkolwiek i tak chcemy tutaj zrobić kusznika, więc wydaje mi się, że to będzie jak najbardziej ok. Mamy 11 rund do bossa. Lidy to oczywiście będzie nasz delikatny problem, aczkolwiek mamy bohatera, który będzie sobie niszczył, więc może ustawmy sobie na mocny, dzięki temu nie będziemy od tego dostawać. Wiadomo, że fajnie by było sobie zbierać to alchemikiem, aczkolwiek póki co nie damy rady, ulepszymy sobie tu. Wiem, że powinienem jakby farmić w tym momencie, zamiast ulepszać sobie małpeczki, bo to jednak jest najważniejsze. Aczkolwiek powiedzmy sobie, że to nie jest aż tak silny boss, żeby to był gdzieś tam jakiś mocny problem. Udało się jeszcze zmieścić tę farmę w zasięgu, a więc fajnie. Coś nam się tam zaczyna przebijać, ale powiedzmy, że nie będziemy się jeszcze tym za bardzo przejmować. Zostawimy sobie marketplace i on będzie w stanie nam, powiedzmy sobie, zarabiać na siebie i odnawiać nam życia. On będzie chyba stał sobie tutaj, bo i tak będzie poza zasięgiem, i tak będzie poza zasięgiem tej naszej wioseczki. Kupmy sobie kuszę, zawsze będzie to jakaś tam powiedzmy sobie forma defensywy fajna. Przyspieszmy oczywiście czas. Tego Bloontrapa mógłbym kupić, aczkolwiek nie wydaje mi się, żebyśmy teraz go potrzebowali, raczej już po tej powiedzmy sobie pierwszym bossie. Czy ja zmieszczę tutaj farmę? Zmieszczę. Musimy sobie jeszcze przysunąć. No i fajnie, niech sobie tutaj stoi. To chyba ostatnia farma przed tym, jak zaczniemy sobie zbierać na naszego oczywiście bossa. Pytanie, czy tutaj zmieszczę gdzieś sobie. Zmieszczę, więc fajnie, niech sobie stoi tutaj farma, niech sobie zbiera. Oczywiście, no i tak, my na pewno chcemy zacząć od tego, że będziemy sobie grać tutaj ninja małpką.
Ninja małpka sobie będzie oczywiście tutaj stała, będziemy robić sobie poddolną ścieżkę. Wydaje mi się, że to jest już taki najwyższy czas, żeby właśnie taką małpkę sobie stawiać. Bo jeszcze musimy sobie zapewnić jakąś defensywę, powiedzmy, z tyłu, żebyśmy mogli się bronić przed tymi rushami, które Bloonarius będzie oczywiście na nas wysyłał. A więc na spokojnie zbieramy sobie te pieniążki i raczej powinno nam na wszystko wystarczyć. Wątpię, żeby było nas stać na to, jeżeli byśmy sobie dostawili kolejną farmę. No na pewno tutaj tracimy dużo pieniędzy przez to, że nie mamy alchemika, który by sobie, powiedzmy, to zbierał. Aczkolwiek nie ma się też tym co tak bardzo, powiedzmy, przejmować. Dwie rundy do bossa. My tak naprawdę nie potrzebujemy od razu też mieć tych sticky bomb. Tak naprawdę możemy sobie ulepszyć tutaj ten czwarty tier i dopiero wtedy zająć się tym, żeby sobie tego bossa pokonać. Wiadomo, że sticky bomby na pierwszy tier będą fenomenalne i świetnie sobie z tym poradzą. Więc tak naprawdę nie będzie nam potrzebne to tak od razu. O, właśnie klikając na znaczki widzę, że można sobie dowiedzieć, jaką mamy tutaj fajną tą. Jakie mamy ulepszenie. No i jest już boss, ale oczywiście my sobie jeszcze zarabiamy. Te 5000 zarobić raczej nie powinno być jakimś wielkim problemem. Ważne, że mamy tą małpkę z tyłu, która będzie nam to wszystko ogarniała. Aczkolwiek będzie nam potrzebne na pewno zdejmowanie camo. Coś, co na pewno będzie nam bardzo przydatne. Nie wiem, czy po prostu nie możemy też zdejmować inżynierem. No ale to okaże się za chwilę. Może najlepiej by było zagrać sobie sabem. Ogólnie wydaje mi się, że saby tutaj będą fenomenalne, jeżeli chodzi o tą mapę. No, weźmy sobie tak, niech ona sobie camo zdejmuje. Tak jak widzicie, ten Boomerang Monkey sobie świetnie radzi z tymi rushami, które na nas są wysyłane. I my również bez problemu bijemy sobie bossa, więc tak naprawdę możemy się skupić na tym, żeby może zostawić właśnie Bloon Trapa. Dajemy go sobie tutaj i on dzięki temu będzie mógł sobie pięknie zbierać tam, powiedzmy, nasze balony i zarabiać dla nas. Tak jak widzicie, wszystko, co się pojawia, jest od razu tak naprawdę zbierane. Oczywiście ten inżynier nie ustawia tej pułapki idealnie szybko, ale powiedzmy, że to też nie jest aż tak ważne. Za chwilkę będziemy sobie kupować kolejne tutaj tiery. Raczej nie ma się czym przejmować, wszystko raczej powinno być jak najbardziej ogarnięte, jeżeli chodzi o te nasze rushe. No zastanawiam się, czy w tym momencie będziemy sobie radzić. Jeżeli ja sobie sprzedam tą małpkę, tylko po to, żeby sobie zainwestować oczywiście tutaj w górne tiery. Odbieramy to. Pytanie, czy ta ninja małpka będzie wystarczająca? Ale wydaje mi się, że powinna, więc możemy sobie ze spokojem inwestować w nasze farmy. Dzięki temu też będziemy mieli więcej pieniędzy na później. Oczywiście tą pułapkę farmera również trzeba zbierać. Widzę, że coś tam się prawie przebiło, ale to jest ciągle prawie, a nie powiedzmy idealnie. Tak, żeby nam się coś przebijało. Ulepszę sobie to, żeby szybciej zdejmować camo. Tak mi się przynajmniej wydaje, że to działa, że po prostu szybciej to camo zbieramy, jeżeli mamy to ulepszenie pod środek. I oczywiście kolejna farma, pięknie ulepszona. Wszystkie farmy, powiedzmy, w zasięgu mamy ulepszone. Tylko kolejną farmą, jaką chcemy dostawić, to jest farma tutaj, tylko no właśnie nie da się jej ustawić tak, żeby była w zasięgu. Więc ustawiamy sobie farmkę tu, bo jest oczywiście na nią zniżka.
I lecimy sobie pod marketplace, zbieramy sobie tutaj kaskę, dlaczego by nie. Tej kaski tak naprawdę powinno nam wystarczyć nawet z tylu farm, ile mamy, aczkolwiek będziemy sobie jeszcze mogli później dostawić oczywiście ich więcej. Inżynier, możemy go ulepszyć, dlaczego by nie, niech sobie tutaj świetnie radzi. A widzicie, że mamy tutaj delikatne problemy. To sobie tą małpeczkę powiedzmy odstawię. No nie potrzebowałem jej na czwarty tier, ale niech będzie. Jak już stoi, to niech stoi. Zawsze coś nam się będzie przybijało, to będzie nas wspierać. My możemy sobie zostawić tak naprawdę kolejną małpkę tutaj. Pod naszego, powiedzmy sobie, pod górną ścieżkę. Dzięki temu będziemy sobie też mogli później zrobić oczywiście paragon. Ale teraz póki co chyba raczej trzeba się skupić na tym, żebyśmy sobie zarobili na te nasze ulepszenia wioseczki, ulepszenia farmy i wszystko powinno się jak najbardziej teraz trzymać. No bo to zdejmowanie kamu też nie jest idealne. Równie dobrze mogę zrobić tak, że przestawię tego inżyniera minimalnie niżej, a to już powinno nadać powiedzmy sobie jakąś tam większą przewagę. W tym, że to kamo będzie ściągane powiedzmy sekundę później i dzięki temu będzie mogło wpaść również w tą naszą pułapkę. Jak widzicie, ze wszystkim sobie raczej radzimy bezproblemowo, a więc jest fajnie, w razie co mamy sobie tutaj do kupienia i tak naprawdę będziemy mieli spokój. Mamy też tutaj celne strzały. Co my chcemy zrobić? Czy my chcemy iść sobie tutaj pod górę, czy już chcemy sobie iść pod Monkey Police? Nie wydaje mi się, żeby było nas stać jeszcze na Monkey Police. Na przykład jakbyśmy sobie dostawili tutaj farmy. Widzicie, tutaj też jest to. To jest w górach. Oczywiście farma się to nie zmieści. Więc jestem ciekaw, jak to by miało zadziałać. No chyba, żebyśmy sobie dostawili na drugi tier, nie ma co budować paragonu, raczej byśmy po prostu zagrali sobie madem. Więc może po prostu byśmy sobie oszczędzali na tego mada. Tak naprawdę tutaj małpkę mamy już zapewnioną, więc będzie git. Możemy sobie tak naprawdę zostawić armatkę na primary trainingu, jeszcze tutaj sobie będzie w zasięgu. I ją zrobimy sobie oczywiście pod dolną ścieżkę, większe bomby i teraz tak naprawdę już nie ma szans, żeby coś nam się przebiło, ze spokojem będziemy sobie ze wszystkim radzić. No i właśnie, czy my chcemy sobie nazbierać teraz na mada? Wydaje mi się, że to będzie dobry pomysł, bo jednak mat to jest taka defensywa, która z tym drugim tierem bez problemu nam sobie pomoże poradzić, a też nie ma powiedzmy sobie tak wielkiej potrzeby, żeby ulepszać coś innego, żeby budować jakieś tam, starać się budować paragony, czy ulepszać farmy. Jakbym zbudował Monkey Police tak na szybko, no ale nie uda mi się 60 tysięcy wtedy na pewno zebrać. Nasz inżynier sobie przestawił pułapkę, nie wiem dlaczego, no ale tak zrobił, więc przestawiamy ją sobie z powrotem i będzie rzucał tu czy tu, będzie rzucał tam gdzie trzeba, no więc jest ok. 27 tysięcy, dwie rundy do bossa, mamy tak naprawdę naszego inżyniera, znaczy mamy naszą ninja mapkę. Tak w ogóle się zastanawiam, czy to nie wystarczy. Wiecie co, ja zaryzykuję, buduję Monkey Police w tym momencie. Zaczynam odbudowywać farmy. Oczywiście to wszystko tutaj będzie teraz wchodziło na styk, zwłaszcza że ten farmer sobie tam stoi. No ale powiedzmy ta farma się udało. Budujemy sobie pod górną ścieżkę, oczywiście łączymy szybko ze środeczkiem. No alchemik to jest coś, co jeszcze byśmy mogli mieć tutaj powiedzmy sobie ustawione. Oczywiście ze zniżką pod dolną ścieżkę. Większe mikstury oczywiście na mocny, niech on sobie to wszystko ładnie rzuca.
Bo tak jak widzieliście, no gdzieś tam te pieniążki było można sobie zyskać. No i czy musimy się tym bać? Tak naprawdę raczej nie. Możemy się chyba skupić na tym, żeby sobie gdzieś te farmy odstawiać. To właśnie teraz tę farmę tam wcisnąć to będzie naprawdę piekło. Aczkolwiek widziałem, że się da. O, tu i teraz dosuwamy ją jak najbardziej. Przesunąłem troszeczkę w dół, a więc niech sobie stoi tutaj. Oczywiście budujemy sobie szybciutko pod górę. I tak naprawdę możemy się skupić tylko na tym, żeby odstawiać sobie te farmy. To prawda, będziemy grać na czasie razy jeden, aczkolwiek chyba nie musimy, może sobie lecieć troszeczkę szybciej. Będziemy troszeczkę stratni przez to, ale nie wydaje mi się, żeby ten boss wymagał tego, żebyśmy sobie gdzieś tam... A w ogóle to też było w zasięgu, bo Monkey Police to wciągnęło, a więc też powiedzmy sobie, że to jest dość sympatyczna sprawa. Teraz jesteśmy w stanie sobie zostawić ten marketplace i jesteśmy w stanie z niego też fajnie sobie zarabiać. No więc postawmy go, dlaczego by nie. Tutaj sobie ze wszystkim świetnie radzimy. Oczywiście inżynier znowu przestawił sobie tą pułapkę, więc ja może postawię ją jednak troszeczkę wyżej, żeby on nam takich cudów powiedzmy sobie nie robił. Czy możemy dać w ogóle rytm dżungli, bo on jest w zasięgu teraz tej naszej wioski. No i teraz tak, farma tu, nie, farmy tutaj nie możemy postawić, potrzebujemy tutaj drugą wioseczkę. Drugą wioseczkę sobie ustawimy. Oczywiście większy promień, idziemy sobie pod dolną ścieżkę, te zniżki się nakładają. Jak widzicie, z bossem niby są delikatne problemy, aczkolwiek ja bym się tym aż tak mocno nie przejmował. Raczej powinniśmy sobie z tym poradzić. Co prawda zbiliśmy dopiero pierwszą czaszeczkę. No ale tak naprawdę możemy sobie w każdej chwili zostawić Elite Defendera i powinno być wszystko ok. Ewentualnie możemy sobie zrobić tak. No to za dużo nie daje. Oczywiście ta mapka mogłaby również być na mocny, dzięki temu będzie atakowała cały czas bossa. I ona będzie robiła teraz główne obrażenia. No i właśnie pytanie, czy my chcemy sobie coś jeszcze dostawić do tej naszej defensywy? Czy raczej chcemy się skupić na tym, żeby te nasze farmy sobie ładnie się odbudowywały? Pójdźmy tutaj najniżej i teraz dosuńmy, tylko że widzę, że i tak nie dojdziemy tak, żeby sobie postawić dwie. Tamta u góry farma musiała być postawiona za nisko. No i zróbmy tak, niech to sobie będzie, niech sobie to ładnie zarabia. I widzę, że są delikatne problemy. Takie delikatne problemy można na przykład rozwiązać snajper tutaj, który by idealnie nam tutaj wejdzie. Robimy ciebie na mocny, ulepszamy sobie podolną ścieżkę i tak naprawdę ten snajper powinien nam tutaj zapewnić już to, że ze spokojem sobie to wygramy. Jak wiecie, jak uzyskamy Elite Defendera, to tak naprawdę będzie to szło niewiarygodnie szybko, a takim naszym problemem nie jest to, jak ten boss powiedzmy sobie daleko doszedł, tylko bardziej to, ile rund nam zostało. A więc weźmy sobie tak i Elite Defender raczej sobie tutaj ze spokojem radzi. Ta małpka z bumerangiem oczywiście ogarnia nam te wszystkie rasze, które na nas lecą. No my co chcemy robić dalej? Czy chcemy budować już fabryki? Chyba by się przydało. Ewentualnie możemy sobie ulepszyć jeszcze tutaj pod główny rynek. No i dlaczego by nie? Oczywiście drugi rząd przekuto. Teraz tak, ciebie byśmy mogli sprzedać. To chyba nie będziesz potrzebny.
Możemy się skupić na tym, żeby ulepszać sobie te nasze farmy. Możemy również pójść pod inżyniera, który by nam je boostował. Aczkolwiek nie wiem, czy jest aż taka potrzeba. Oczywiście drugie ulepszenie, za chwilkę sobie uda nam odłożyć się na trzecie. I raczej zbudujemy sobie paragon po prostu do Dark Małpki i to powinno być dla nas wystarczające. Tutaj pięknie sobie ta, powiedzmy, kaszka nasza leci. Oczywiście te rundy trwają troszeczkę teraz już, więc ich pieniędzy powiedzmy nie przybywa sobie w takim tempie, jakbyśmy chcieli. Aczkolwiek jak się runda kończy, to jest ich też naprawdę dużo. I czy myśmy sobie chcieli jeszcze coś tutaj tak naprawdę na ten moment dostawiać? Na ten moment chyba wydaje mi się, że mamy wszystko, co jest nam potrzebne, a nawet mamy za dużo, bo na przykład ten bomb shooter czy ta małpka nie są nam tak naprawdę potrzebne, ale jest to boss normalny, więc raczej bezproblemowo mogą sobie one zostać. Na elitarnym raczej trzeba by to było sprzedać, żeby korzystać sobie powiedzmy z tych pieniędzy, które mamy. Tutaj mi się czemuś jakoś nie ulepszyło, a dopiero teraz. Tutaj więcej raczej nam nie potrzeba. No i 8 rund do bossa. I pytanie, czy my chcemy już sobie zbudować paragon? Chcemy się po prostu madem na to wybronić. Tak naprawdę mad byłby wystarczający dla nas. Pytanie, czy chcemy również zostawiać więcej farm. Tak w zasadzie, jakby się tutaj zmieściło, to jest jeszcze ładnie sobie w zniczeczce. To możemy sobie tą farmę oczywiście zrobić pod górną ścieżkę i chyba sobie tutaj dostawimy jeszcze tak naprawdę dwa. Bo najpierw by było trzeba to postawić sensownie, czyli jak najwyżej. Cyk. I tutaj się na pewno zmieści. Tak, i sobie tutaj zrobimy po prostu dwa kolejne główne rynki. Tylko oczywiście jeszcze troszeczkę nam pieniążków potrzeba, więc ze spokojem sobie czekamy. 6 rund do bossa. Oj, taki tutaj kaszelek. Jest jednak dość gorąco, człowiek szybko się poci, więc mam nadzieję, że pamiętacie o nawadnianiu i pamiętajcie o tym, że właśnie ta woda jest dla nas bardzo potrzebna, a przy takim mówieniu, jak ja teraz dla was na rzecz nagrania odcinka, potrafi to być problematyczne, więc sobie złapę łyka wody. No i co? 5 rund do bossa. Tak naprawdę możemy sobie albo budować Dark Małpki, albo możemy sobie budować Mada. Wydaje mi się, że to Mad właśnie będzie nam tutaj wszystko ogarniał. Postawmy sobie mistrza głuszy i tak naprawdę teraz to już raczej bezproblemowo. Wszystkie drzewka już się zniszczyły. No więc co, dostawiamy sobie Mada na samym końcu, dlaczego by nie? Naprawdę mogliśmy sobie go postawić gdzieś tutaj. Ewentualnie tutaj, raczej nie ma to większego znaczenia. Załóżmy sobie to pod górę. No i teraz tak naprawdę czekamy na bossa i będziemy w stanie sobie tym madem oczywiście ze wszystkim poradzić. Ja na razie mogę sobie się skupić na tym, żeby sobie tutaj powiedzmy zbierać. Zaryzykuję, bardzo mocno w tym momencie zaryzykuję, bo są dwie rundy do bossa, ja sobie stawiam jeszcze Monkey Wall Street.
No i tak jak widzicie, kusznik tutaj też świetnie sobie radzi. Tutaj będziemy musieli chyba zbudować jeszcze piąty tier, tutaj piąty tier i ustawić drugiego kusznika, jeżeli chcemy grać sobie paragonem do Dark Małpki. Aczkolwiek, czy będzie nam potrzebny paragon? No raczej taki paragon do Dark Małpki rozwiąże nam wszystkie problemy, jeżeli chodzi o to, jak bossa pokonać, bo będzie to na tyle silny paragon, na tyle dobra jednostka, że ona raczej sobie poradzi z tym paragonem już sama do końca. Mamy oczywiście jeszcze Mada, więc super sprawa, tak naprawdę możemy sobie teraz tylko czekać na to, co się wydarzy. I kiedy ten boss się pojawi, możemy troszeczkę to przyspieszyć. No i tak jak widzicie, pojawia się boss, raczej bez większych problemów sobie będziemy tutaj wszystko niszczyć. Aczkolwiek możemy sobie zostawić alchemika. Alchemik, który będzie sobie tutaj boostował tą naszą małpkę, żeby nie było takiej sytuacji, że coś nam się tam gdzieś przebije. Więc zróbmy tak, zróbmy sobie większy zasięg, wtedy ta małpka będzie sobie w promieniu. Możemy zrobić tak, wszystkie buffy są, a więc możemy się skupić na tym, żeby madem sobie atakować tego naszego bossa. Możemy sobie od czasu do czasu zbierać oczywiście nasze paczuszki, żeby tych pieniążków nam gdzieś tam nie zabrakło. Aczkolwiek raczej na Paragon wystarczy bez większych problemów. Używamy sobie skillka, dlaczego by nie, to wszystko sobie tutaj ładnie leci. Czy jest sens zostawiać drugiego farmera, żeby to zbierać? Raczej nie, nawet jeżeli te paczuszki gdzieś nam uciekną, to czy też uciekły, to nie jest jakiś większy problem. Raczej ze spokojem sobie to po prostu weźmiemy. Tylko jak nie wiem, czy opłacało mi się tak zrobić, że odbieram paczuszki, kiedy używam skilla. No ale jak widzicie, ze wszystkim sobie ze spokojem radzimy, ten drugi tier zostaje, trzeci tier tak naprawdę zostaje sobie przebity bez problemu. Tak naprawdę następne dwa tiery to jest już teraz tylko czekanie na to, kiedy będziemy w stanie zostawić sobie paragon i tym paragonem tak naprawdę będziemy sobie w stanie już wygrać gierkę, więc tam tak naprawdę tam, gdzie jeszcze mam powiedzmy sobie możliwość, mogę sobie dostawić marketplace'y. Raczej więcej możliwości już na te zarobki nie ma. Możemy sobie tak naprawdę Mada zablokować sobie na sam początek rozgrywki, dlaczego by nie. No i co? Ja oszczędzam, czekam na bossa i zobaczymy się rundę przed nim. No i co? Wszystko mamy już przygotowane, tak jak widzicie, dark mapki są poustawiane. Jedyne, czego nam brakuje, to troszeczkę pieniędzy, aczkolwiek tak naprawdę jesteśmy w stanie zacząć sobie rundę i tych pieniędzy za chwilkę nam powinno przybyć na tyle, że będziemy sobie w stanie paragon zbudować. Paragon będzie sobie stał w tym miejscu, tak zdecydowałem, że to będzie powiedzmy sobie najlepsze zasięgowo dla niego. No oczywiście Mat sobie gdzieś tam strzela, powiedzmy sobie, że nie jesteśmy nawet zmuszeni do tego, żeby patrzeć, gdzie on to strzela. I w tym momencie budujemy sobie paragon, jest to 41 poziom, więc tak naprawdę w tym momencie raczej już nie ma większej potrzeby.
żeby się przejmować tym, co będzie na nas leciało. Ze spokojem możemy sobie oczywiście tutaj ładnie grać, możemy sobie dalej boostować. No i jak widzicie, Paragon tak naprawdę załatwia sprawę, jeżeli o to chodzi. No i co? Nie wiem, czy na kolejny tier bossa będzie nam potrzebny jeszcze w ogóle jakiś Paragon, a więc ja po prostu czekam, aż on się pojawi i zobaczymy, jak nam pójdzie. No i cóż, jesteśmy rundę przed ostatnim tierem bossa, jak widzicie mam 825 tysięcy, więc dość sporo. Jeszcze mamy tak naprawdę bardzo dużo pieniędzy, powiedzmy sobie, w farmach. To zostawiłem nam latającą fortecę, żeby te rundy troszeczkę szybciej mijały. Oczywiście jest również Elite Defender, ale jeżeli miałbym powiedzmy dostawiać coś więcej, to raczej nie wydaje mi się, żeby była taka potrzeba. Coś, co zauważyłem, jeżeli chodzi o elitarnego bossa, to naprawdę ciężko jest. Możemy tutaj nie da się ustawić, nie da się w tym miejscu ustawić lotniska. Więc na przykład taka już rada na przyszłość, bohatera stawiamy u dołu, dzięki temu nam zmieści się tutaj lotnisko, tak jak się zmieściło jedno tutaj. I tak naprawdę zajmowanie sobie slotów, tak jak tutaj mam przez tą małpkę, powiedzmy, mortal małpki, to nie jestem w stanie umieścić tutaj kolejnego lotniska, a na takich polach, gdzie te drzewka są, to też jest dość taka ciekawa rzecz, że jesteście w stanie ustawić dwie małpki, które tak naprawdę będą sobie stały, no akurat tych się chyba nie da. Dark małpki na pewno się da, widzicie. Dark małpki da się tutaj ustawić dwie sztuki i one sobie wtedy fajnie też radzą, sobie biją, ale nie da się niestety zrobić w ten sposób, żeby właśnie był to powiedzmy samolot. Więc jeżeli chcemy grać powiedzmy do samolotu, chcemy grać, a jeszcze gdzie jest ulepszony Paragonem, to musimy zadbać o to, że będzie to chyba raczej ostatni paragon, jaki budujemy. Dzięki temu będziemy sobie w stanie sprzedać te wszystkie farmy i naustawiać tam lotnisk. Jako tako ten level powiedzmy sobie podbić, ale tym będziemy się już zajmować na elitarnym bossie, a w tym momencie przejdźmy sobie do zagrania oczywiście tego. Możemy sobie odblokować nasz Dartling Gunner oczywiście. No i tak naprawdę widzicie, Paragon jest na tyle mocny, że radzi sobie sam z tym bossem na dobrą sprawę. Co prawda nie jest on ustawiony na mocny i atakuje inne również balony, ale to dlatego, że nie jesteśmy w stanie powiedzmy się obronić przed nimi, albo też chcemy, żeby on wspierał nas w tej defensywie, która tu na nas leci. Aczkolwiek jeżeli chodzi o obronę, to raczej byśmy sobie dali radę. Ewentualnie moglibyśmy sobie coś tam powiedzmy dostawić, ale tak jak widzicie, na normalny poziom trudności taki Paragon do Dark Małpki jest w zupełności wystarczający i jest on w stanie bardzo szybko znieść tego bota, tego bossa. No i w tym momencie udało się nam go przejść. No więc bossa mamy pokonanego, zostaje nam teraz tak naprawdę tylko przejść do domu i zobaczyć, że jesteśmy w stanie zagrać sobie teraz elitarnego bossa. No i cóż, tak jak mówię, postaram się go zrobić, raczej jestem w stanie go pokonać i mam nadzieję, że to się uda i że też wpadniecie na to. To jeszcze skrzyneczki z eventu, natychmiastowa małpka, raczej nie będę ich tutaj sobie akurat używał, no ale powiedzmy sobie, że jest, to jest.
Postaram się go zrobić, bo w ogóle mamy 50 HP na starcie. To też dość ciekawa sprawa. Te zasady są powiedzmy niezmienialne, ale no widać, że tam mamy 50 HP, więc troszeczkę mniej. No ale cóż, jeżeli filmik wam się spodobał z pokonywaniem tego bossa, możecie zostawić lajka, możecie zostawić suba na kanale, żeby nic was nie ominęło. Oraz możecie napisać komentarz właśnie na przykład z tym znaczkiem, co znaczy ten znaczek gór, oraz czy wam już udało się przejść bossa. Za dziś wam dziękuję, do następnego, cześć!